Siemanko, trener kolekcjoner, małe rozpakowanie. To jeszcze nie jest zapowiadany film o anonimowym zakupie złota. To ten będzie kolejny, pewnie w czwartek nagram dzisiaj małe rozpakowanie plus mały pomysł, co zrobić z bilonem, który Wam zalega. Zapraszam do oglądania. Także z tych dwóch spraw najpierw zajmiemy się rozpakowaniem. Paczuszka nieduża ze srebrnej <clears throat> mennicy. Rzeczy, te monety zamawiane już dawno, ale po prostu były gdzieś tam przechowywane przez srebrną mennicę. Długo, długo <clears throat> trzymałem to zamówienie, bo nie wiedziałem, czy czegoś tam nie dołożę. Natomiast no, tak się złożyło, że nic mi tam nie pasowało z oferty, nic nie dokładałem, także kilka dosłownie monet z dwóch zamówień i paczuszka mała, także nie będziemy tu za długo czasu nad tym spędzać. Przede wszystkim dwie w folii. Pierwszy raz się spotykam z folią, <clears throat> ale okej, dodatkowe zabezpieczenie to dodatkowe. Czyli zamówione już dawno dwie rusałki. Rusałki jednouncjowe. Pamiętacie na którymś filmie? A tak w ogóle sorry za głos. <clears throat> Coś tam nie dopadło. Pamiętacie, jak na którymś filmie, kto uważnie śledził, że rusałki wyszły także jednouncjowe. No i trochę, nie ukrywam, <laughs> jestem tym zawiedziony. Myślałem, że tylko dwuuncjowe grubasy nas będzie cała seria tylko dwuuncjowa. Kupiłem pod to już kasetkę, a tu wychodzą jednouncjówki. No na plus, że w kasetce jednouncjowe też się mieszczą bardzo dobrze. No także mam dwie dwuuncjówki i dwie uncjowe jako pierwsza moneta z serii. Niech sobie będą. I tutaj srebrna mennica dorzuciła, widzę takie certyfikaty. Ja tego nie dobierałem. <clears throat> Zostało to dodane z automatu. Nie wiem, czy przy zamówieniu wiedziałem, że tak będzie. Ok, mamy numer 3088 i 3089. To są moje numery rusałek. No i ok. Miły, miły gest, chociaż nie wiedziałem. Co do certyfikatów, to uwagi do nich nie przykładam. Jak pewnie większość zbieraczy srebra też tego nie robi. Zawartość srebra się dla nas liczy i no i to, że moneta jest oryginalna, certyfikat nie ma jakiegoś tam większego znaczenia. No i tutaj dwuuncjowy Ale dwuuncjowy, ale duży bardzo, jeśli chodzi, spory, jeśli chodzi o średnicę medal, bo monetą tego nazwać nie można, oczywiście nie ma nominału. Nie pamiętam, jak on się <laughs> nazywa nawet, szczerze mówiąc, ale z ciekawości chciałem zamówić. No i przyszło. Wygląda to, powiem wam, kurczę, no naprawdę świetnie. Boże, jakie detale. Fajne cacko. Oczywiście tylko na spróbowanie, zobaczenie, co to w ogóle jest, jak to wygląda, żeby mieć obycie też z takimi dziwactwami, jak wiecie, azteckie kalendarze, tego typu rzeczy. To są kwestie, tematy, które lubię. A tutaj <clears throat> inne dziwactwo, czyli taki medal, który ma tutaj nam za zadanie odzwierciedlić takie pancerne drzwi do sejfu, nie? Do sejfu bankowego, czy tak. Także no bardzo ciekawe, ładne, estetyczne, mega detale. Nie pamiętam nazwy, jeżeli ktoś w komentarzu pamięta, to proszę, niech dopisze innym w komentarzu. Chociaż jak wy zapytacie mnie, to w komentarzu też tam to oczywiście znajdę i dopiszę. Także taka ciekawostka. No i jeszcze dwie uncje miedzi. Tu oczywiście zupełnie nieinwestycyjnie, bo ciężko, taka miedź uncjowa to jest dużo drożej niż w przeliczeniu na gram, niż w przeliczeniu na sztabki, ale kupiłem ze względu na to, żeby dzieciaki nie dorwały mi się do monet. Jeżeli będą się dobierać do mojego srebra czy złota, to <laughs> wolę im dać te miedziaki, niech się tym bawią, tak? I przy okazji sobie kupiłem miedzianego bitcoina. Także tak to wygląda. Chciałem też zobaczyć, jak wygląda uncja miedzi w stosunku do uncji złota czy uncji srebra, tak? To widzę, że jest trochę ta troszeczkę większa średnica jest w przypadku miedzi. No i mamy bitcoina. I właśnie mówiłem o moich sympatiach do takich dziwactw. Kalendarz Azteków. Proszę bardzo, piramida w Meksyku. Mamy napis 1 uncja miedzi. Także to tak zupełnie gwoli ciekawostki. No i a propos, jeszcze zahaczę a propos bitcoina, bo teraz od dołka, gdzie bitcoina mieliśmy za 15 tysięcy dolarów z hakiem, teraz już kosztuje praktycznie 35 tysięcy. Także jeśli chodzi o kryptowaluty, no to ja w tym czasie Kupowałem w tych dołkach także. Może nie tyle, co bym chciał, ale tyle, ile mogłem, tyle uważałem, że jest w miarę bezpiecznie. Natomiast jeśli chodzi o ten rynek, to złoto złotem, srebro srebrem, ale za 2 lata to Bitcoin i inne kryptowaluty zrobią najlepsze wyniki w ciągu tych najbliższych 2 lat, także ja mocniej przysiądę do rynku krypto. Do Bitcoina oczywiście w 80 pewnie procentach, jak nie więcej, jako najbezpieczniejszy zakład. No i jeżeli ktoś się zastanawia, interesuje się rynkiem, to radzę zwrócić uwagę na to, co się dzieje teraz, bo już tak jak mówię, od dołka Bitcoin już zrobił prawie praktycznie 100%, z 15, no ponad 100%. Także oczywiście jakieś spadki mogą być. Ja ostatnio dokupiłem i mam w planie dalej dokupować i to no, w najbliższym czasie, tak. Także, ale to nie jest oczywiście porada inwestycyjna, jak wszystko, co na moich filmach, to tylko <clears throat> moje zdanie, to co robię, mówię to, co robię, robię to, co mówię i tyle. Także dalej przejdźmy może <clears throat> już od monet, medali, metali i bitcoina, kryptowalut do bilonu. Kiedyś <clears throat> na jednym z filmów <clears throat> mówiłem Wam, że nie wydaję piątek, <laughs> po prostu taki śmieszny sposób na jakieś oszczędzanie jakichś tam drobnych. Dużo płacę gotówką, ale nie wydaję monet pięciozłotowych. Pięciozłotówki wrzucam sobie do skarbonki. No i tak nazbierało się, chcąc nie chcąc, w jakimś dłuższym czasie trochę tych monet i postanowiłem, że będzie to taki fundusz na jakiś tam zbliżający się mały, mały wyjazd i po prostu przepierdzielę te piątki na przyjemności i na głupoty. <laughs> Także, o, a propos, teraz mi wpadła także z ciekawostek, 2008 rocznik z monet pięciozłotowych obecnych w obiegu. To jest nominał, to jest rocznik najrzadszy, tylko 5 milionów sztuk. Ale co ciekawe, nawet w najlepszych stanach, to oczywiście nie jest jakiś tam super stan, nawet w najlepszych stanach nie jest chyba jakoś specjalnie więcej wart niż nominał. Natomiast roczniki 94 i 96, których jest bardzo dużo w obiegu, ponad 100 milionów, nie pamiętam, 94 czy 96 rocznik, ponad 100 milionów sztuk i dopiero pierwszy stan tam warty 20 czy 50 zł. Nie pamiętam. 94, 96 rocznik, jedne w pierwszych stanach są dziś warte koło 20 zł, drugie koło 50. A reszta 5 złotówek, nawet ten 2008 rok, <clears throat> które tu dwie znalazłem, tylko w 5 milionach egzemplarzy. W zasadzie żadnej większej wartości niż nominał. Chociaż pewnie ktoś by się znalazł, kto by za to chciał zapłacić więcej. A najpopularniejszy rocznik 2009, tego chyba było ponad 50 milionów sztuk. To znaczy nie najpopularniejszy właśnie, bo tak jak wspomniałem, te pierwsze lata wybicia było więcej, no ale tutaj 2009 też jest bardzo, bardzo popularny. No i dobra, te piątki. Dzisiaj przy okazji wizyty we wpłatomacie poszedłem do oddziału banku zapytać się, czy wymieniają bilon na większe nominały, na banknoty. W oddziale banku komercyjnego dowiedziałem się nie, zresztą przewidywałem, że tak jest. <clears throat> No i pani mi przypomniała grzecznie, kulturalnie, że jeżeli chcemy wymieniać bilon, to od razu dla kogo, kto ma dużo drobnych, chciałby skorzystać, to podpowiem. Zapraszamy do oddziału NBP i tam nawet kiedyś widziałem, taki specjalny automat jest. Wrzucamy bilon, on to przelicza i wypluwa nam banknoty. Także w czwartek pewnie czeka mnie wizyta. Skoczę sobie do NBP-u, no i wymienię te 5-złotówki na grubsze nominały, a potem z żoną pojadę i wszystko, może nie wszystko, ale przepieprzę na przyjemności. Także taka miła, po prostu miła forma oszczędzania, bo zupełnie bezwysiłkowo sobie zbieracie pieniądze. Tutaj, no to zresztą to nie jest tajemnica, to nie zebrało się dużo, bo ten wyjazd nie będzie w całości finansowany z tych piątek, ale tu się zebrało <clears throat> 1700 zł. Właśnie tak, zobaczcie, tak wygląda 1700 zł w 5 złotówkach. Taki woreczek z Ikei, nie za duży. 2 kilo, prawie 2 kilo 300 gram, bo zważyłem to wcześniej. No i do wyjazdu miły dodatek, po prostu na jakieś przyjemności się wyda, nie? Także a propos tego sposobu na oszczędzanie, tak przy okazji, to chciałem Wam to przypomnieć. No i tutaj przypominam, 2018 rocznik, wyszło 38 milionów okolicznościowych, to znaczy okolicznościowych, no można w sumie tak nazwać, 5 złotówek z okazji, wydanych z okazji odzyskania, z okazji stulecia niepodległości. Ta jest takim, widzicie, w sfatygowanym stanie, ale wrzuciłem ją do tych, bo 38 milionów sztuk, więc nic więcej warte, tylko w najlepszym stanie byłoby to coś więcej warte. Tu widzicie nawet, to jest taki, to nie jest destrukt, ale Ale widzicie lekkie przesunięcie tego, nie? Także, ale to wrzucam. Nie jest to nic więcej warte moim zdaniem niż nominał. Także tyle. Tyle a propos małego zamówienia, a propos kryptowalut i bitcoina, a propos mojego dodatkowego sposobu na oszczędzanie, takiego pobocznego, na pierdoły i przyjemności. No i tyle. Oczekujcie filmu o anonimowych zakupach złota. To mam nadzieję niebawem w czwartek, po wizycie w NBP. No i pozdrawiam, dzięki za uwagę. Komentujcie właśnie a propos tego filmu, a propos tematu tego filmu i a propos tych anonimowych zakupów złota. Czy jeszcze coś, bo tam ktoś napisał, że chciałby się dowiedzieć, czy można kupić anonimowo złoto za bitcoina. Bardzo fajny temat z dziedziny mojego kanału, więc jak najbardziej go poruszę. Ale także cokolwiek pobocznie Wam przyjdzie no, w temacie anonimowe zakupy złota, to dawajcie znać, co byście chcieli wiedzieć. Dzięki, pozdrawiam, polubcie, skomentujcie, udostępnijcie dalej. Będę wdzięczny. Pozdrawiam wszystkich, cześć.